Dzień dobry. Ja chciałem się przyznać, kiedyś musi nadejść ten coming out, zresztą lepiej, żebyście się Państwo ode mnie dowiedzieli niż skądinąd, do dwukrotnej kradzieży sklepowej. Po raz pierwszy napadu na stację benzynową dokonałem pomiędzy miejscowościami Rzgów a Pabianice, to było pewnie z osiem lat temu. Dowiedziałem się o tym od mojego warszawskiego dzielnicowego. Jak się okazało, pracownik kas- stacji skasował wyłącznie za benzynę, a nie za gaz, albo odwrotnie, czego ani ja, ani on nie zauważyliśmy i pojechałem. I w związku z tym byłem osobą podejrzaną o kradzież sklepową, dokładnie o skok na stację benzynową. Drugi raz całkiem niedawno dowiedziałem się, że występuje w charakterze podejrzanego o również skok na stację. Najpierw kradzież sklepową, potem jak się okazało, chodziło o skok na stację benzynową, ucieczkę z paliwem. Po bardzo długim dochodzeniu, również ten sam dzielnicowy, co ciekawe, po latach się zgłosił, po bardzo długim dochodzeniu i docieraniu do policjantki zajmującej się sprawą, okazało się, że ktoś, kto nabył ode mnie mojego starego Saaba, który to samochód był bardzo zasłużony, był ze mną na Ukrainie w obszarze przywojennym i bardzo go lubiłem, ale myślałem, że już jest taki raczej na złom, był bardzo stary, w związku z czym go sprzedałem i okazało się, że ma drugie życie i między innymi zajmuje się ktoś w tym samochodzie, no, między innymi niepłaceniem za paliwo na stacjach benzynowych, a także oddalił się z jakiegoś miejsca włamania. Oczywiście wysłałem wyjaśnienie, informację o sprzedaży tego samochodu i sprawa się skończyła. Dlaczego o tym opowiadam? No bo gdybym był politykiem, to przypuszczam, że można byłoby z tego sporo wykręcić. Naprawdę można byłoby z tego tak dużo wykręcić z tych dwóch historii, ponieważ jakiś policjant pobiegłby do dziennikarzy, ci dziennikarze polecieliby, albo nawet inaczej, policjant poleciałby do swojego szefa, ten szef by wyczaił, poleciałby do prasy, zlecono by to jakiemuś e, tam Harłukowiczowi, Dziubce, czy tam jakiemuś innemu, no i zaczęłaby się jazda. Przypominam sobie zresztą, że coś takiego zafundowano niejakiemu Maciejowi Wąsikowi, znanemu państwu, też mniej więcej z dziesięć lat temu, kiedy nie zapłacił na stacji benzynowej, co się po prostu czasami ludziom zdarza. Nie powinien człowiek być tak roztrzepany, ale po prostu się może, e, może zdarzyć. I e, cała ta historia przypomniała mi się przy okazji sprawy pana Berkowicza.
polityka, który miał nie zapłacić w Krakowie w Ikei i wezwano policję czterysta złotych. Ja powiem szczerze, że nie mam powodów, nie widzę powodów, żeby nie wierzyć w to, co mówi pan Berkowicz. Otóż radość, satysfakcja, z jaką rzucili się na niego ludzie w rodzaju Kataryny, w rodzaju pana Wiecha, to jednak chyba już będzie na stałe bohater naszych podcastów, bo uważam, że to jest bardzo ciekawa postać, ten pan Wiech, ze swoim odwiecznym moralizatorstwem. Kilka innych osób, no, jest dla mnie wręcz uderzająca. Żeby było jasne, uczciwie mówię, Konrad Berkowicz nie jest mi ani brat, ani swat z niego. W dodatku sam chętnie bym mu przy jakiejś okazji, że tak powiem, przy, przyszczypał go, gdyż y, od dłuższego czasu próbuję się z nim umówić na wywiad. Y, do tego człowieka się nie da nawet dobić, co jest moim zdaniem przykładem y, sporej arogancji, że nawet nie odpowie, że nie chce albo że chce. Y, niektóre z jego y, poglądów, które głosił w przeszłości, y, y, były bardzo mi dalekie. Natomiast oskarżanie go, że wyniósł patelnię i talerze z Ikei, jednak inteligentny facet, że wynosi talerz i patelnię z Ikei i nie zauważa, no jest absolutną bzdurą. Jest dla mnie oczywistym, że on po prostu zapomniał za te rzeczy zapłacić. Wydaje mi się bardzo mało prawdopodobnym, że próbował okraść Ikeę. I teraz co się dzieje dalej? Dalej dzieje się taka historia, że wezwana jest jakaś policja. W momencie, kiedy jest wezwana policja, to wezwane są automatycznie media oczywiście, bo pan poseł. I w końcu, uwaga, dlaczego w ogóle o tym wszystkim mówię? Dlaczego sobie o tym przypomniałem? Skąd ten mój coming out, jak napadłem na dwie stacje benzynowe, a także zdaje się, że oddaliłem się samochodem, którego już nie mam, od jakiegoś miejsca przestępstwa. Stąd, że całą sprawą Berkowicza, tymi czterysta złotymi, których Berkowicz moim zdaniem zapomniał zapłacić, zajmuje się premier rządu. A, i jeszcze jedna rzecz. Mam Biedronkę w bloku, w którym mieszkam. Czasami zdarza mi się wziąć wodę, są te kasy automatyczne, czekam, zagapię się, zagadam przez telefon, wychodzę i nagle myślę sobie, o Boże, nie zapłaciłem, wracam, mówię, przepraszam, nie zapłaciłem. Już ci pracownicy się ze mnie śmieją zawsze. Yy... Konrad Berkowicz, przecież gdybym był jakimś politykiem, kimś ważniejszym trochę, to Konrad, to Donald Tusk okrzyknąłby, że to przecież kolejna zbrodnia opozycji. Yy, Premier rządu zajmuje się na X-ie sprawą Konrada Berkowicza, który nie zapłacił czterystu złotych w Ikei. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo ta sprawa nie jest bez znaczenia. Ta sprawa pokazuje, jak tak naprawdę działa ten premier i to państwo. Premier rządu, który Moim zdaniem interweniował i naciskał w sprawach, moim zdaniem, w sprawach Giertycha, w sprawach Sławomira Nowaka, w sprawach wielomilionowych. Rządu, który celowo albo niecelowo nie jest w stanie ściągać V A T u i C I T u w takim stopniu, że między innymi przez to mamy trzystumiliardowy dług, yy, deficyt budżetowy, że mamy gigantyczne, rekordowe zadłużenie wewnętrzne państwa, yy, które za chwilę sięgnie trzech bilionów. Premier tego rządu, który rozdawał K P O bez ze złamaniem jakichkolwiek normalnych reguł wnioskowych i realizacji planów grantowych, które obowiązują gdziekolwiek na świecie w normalnych krajach, rozdawał swoim, bez żadnych zasad normalnych konkursu otwartego, gdzie i bez zasad powszechnego, chociażby ze złamaniem ustawy o dostępie do informacji publicznej. Premier tego rządu zajmuje się Berkowiczem, który nie, nie zapłacił czterystu złotych na stacji benzynowej. Premier tego rządu z satysfakcją przyjmuje zajęcie majątku polityka Michała Wosia, i teraz przechodzimy do poważniejszych spraw. Z satysfakcją przyjmuje zajęcie majątku polityka w związku z urze- decyzją urzędniczą tego e, urzędnika o tym, że kupił Pegasusa ponoć za środki, za które nie mógł ich kupić za tych dwadzieścia pięć milionów złotych. Pytanie, czy on mógł go kupić, czy nie mógł go kupić. To jest stosunkowo spora kwota za system komputerowy skomplikowany, stosunkowo spora w przypadku takiego systemu dla całego, dla całego państwa i dla wszystkich, i dla wszystkich służb. I teraz pytanie, czy, czy on mógł, czy nie mógł, to jest kwestia decyzji urzędniczej. Tam powinna być odpowiedzialność urzędnicza, a nawet nie karna Wosia. Natomiast nie dość, że robi się z niego wielkiego przestępcę, to dokonuje się zajęcia majątku i równocześnie wszystkie te media, wszystkie te onety, bo to jednak dzisiaj Onet celuje, celuje w tym, już nie mówię o panu Czuchnowskich i tych innych, starają się stworzyć wrażenie, i ja założę się, że tych silnych razem z dwie trzecie w to wierzą, że Woś ukradł tych dwadzieścia pięć milionów. I to jest mniej więcej ten sam, ta sama mechanika. To jest typowa mechanika, w której złodziej krzyczy, yy, złodziej krzyczy, że kradną. To jest mechanika, myślenie i styl państwa mafijnego. Yy, a zarazem ja mam bardzo poważne wątpliwości, widząc wpis premiera Tuska, który zajmuje się panem Berkowiczem, który zapomniał albo nie zapłacił, a niechby i nawet dla sportu chciał wynieść te talerze, w co nie wierzę, rzeczy za czterysta złotych, to czym się ten premier zajmuje? To ten, ten premier nie ma innych zajęć? To on chodzi, on opowiada o, yy, o tym, jak, Jak oni o wskaźniki walczą, jaka ciężka sytuacja na wschodzie, jakie on ważne interesy w, załatwia. On zajmuje się Berkowiczem, który nie zapłacił czterystu złotych. Przecież on nawet o tym nie powinien wiedzieć. Morawiecki by nawet o tym nie wiedział. Nie wiedziałby, bo ponieważ wśród papierów, które dostaje, wśród informacji, które przetwarza, wśród ważnych rzeczy, którymi się zajmuje, ta informacja o tym, że jakiś umowny, nie wiem, jakiś polityk z Platformy coś zrobił za czterysta złotych, to do niego by nie dotarło, ponieważ byłaby to zbyt mała informacja w randze, w hierarchii informacji, żeby, żeby się o niej dowiedział. My możemy z nim polemizować na temat kowida, czy dobrze zamknął parki, pewnie źle. Uważam, że inne rzeczy, które zrobił w kowidzie, gdyby nie zrobił, to dzisiaj byłaby wielka afera o to, że nie zrobił i dzisiaj, gdyby nie wprowadził lockdownu, to dzisiaj Konfederacja by krzyczała o, to, o tym, że zabił dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bo nie wprowadził lockdownu. Tak jak dzisiaj krzyczy, że zabił, bo wprowadził. Co by nie zrobił, to byłoby źle. Zrobił to, co zrobili ludzie na całym świecie. Ale stworzył pomoc dla tych wszystkich firm, szereg, szereg innych rzeczy. Możemy dzisiaj dyskutować, czy zrobił źle, czy dobrze, ale to był premier, na temat, w przypadku którego on dyskutował i dyskutujemy na temat najważniejszych rozwiązań dla Polski i dla tej części świata. Donald Tusk zajmuje się Berkowiczem. Zajmuje się Berkowiczem i czterystozłotowym rachunkiem Berkowicza. To już nie jest premier, to jest po prostu błazenada, drodzy Państwo. No przykro mi, ale trudno to inaczej, to inaczej nazwać. Dziękuję bardzo serdecznie, to jest kanał Dobitnie. Polecam oglądanie, polecam lajkowanie, polecam e, współfinansowanie legalne, jeżeli możecie, naszego kanału. Jeżeli tylko Was stać i nie jest to dla Was problem, to będziemy bardzo wdzięczni, możemy dzięki temu bardziej rozwijać nasze media. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam e, i życzę nam takiej władzy, która nie będzie e, kryła swoich machloi, zajmując się e, drobnymi pieniędzmi, których zapomniał zapewne zapłacić jakiś poseł w Ikei. A panu Berkowiczowi życzę lepszego stosunku do mediów, także tych krytycznych wobec niego. Dziękuję bardzo.